Kobieta, którą szczerze kocham tak dobra jak anioł bez skrzydeł, jestem pewna swoich uczuć co do nich. Chciałam jej żoną być, gdy za każdym razem mówiła mi: wytrzymasz, kochanie, nie zabijaj się. Nawet o tym nie myśl, znowu ratuję cię, ponieważ kocham cię. To prawda, nie jest mi łatwo, choć ludzie tego nie rozumieją, z moich problemów się śmieją, nie szanują zasad, nie doceniają tego, co mi odebrano. Wiem, że jedno drugiego zdradzamy, się kochamy, pełno kobiet wymalowanych z długimi paznokciami, naczepianymi rzęsami ukrywają swój piękny, naturalny wygląd, ważne nie. Chodzą zatkane ręce w szatach, sukienkach lub topach, gdzie widać za dużo widok ładny na partnera, jako żony nie pasują. To nie jest łatwe znaleźć kobietę ideał. Ja znalazłam ciebie w sukni, gołębi błękit, naturalny i piękny równie dobrze. Mogłabyś mieć siwe włosy lub zmarszczki twarz. Dla mnie i tak to nie byłoby ważne. Dla mnie i tak to nie byłoby ważne, nie przestałabym o tobie marzyć. Pewnie by tak było wręcz. Przesadnie dbasz o siebie, włosy farbowane na jasno-niebieskie, drogi krem poprawiający wygląd skóry ciała i twarzy masz. Pieniędzy też na pewno ci kasa wystarczy. Gdy moje serce nie potrafi o tobie zapomnieć, szepacząc, kochanie, wróć do mnie. Zakochałam się w tobie, nawet gdy jesteś wizją w mej głowie, piękna kobieto. Serce nie, suka nie posłucha, byłam idiotką, ponieważ cię straciłam, droga muzyczko, to boli, gdy nie szacunek i złamane zasady, wróciłabym do ciebie na pewno z przyjemnością stałam twoją żoną lub partnerką. Czas posłuchać głos serca, które woła ciebie. Wpadłaś w własną intrygę, mówiłaś. Nie zakocham się w niej, racz przed uczuciem miłości nie uciekniesz. Twoje serce dla mnie bije, bo kazałam się być wierna jak w bajkach i filmach, gdzie czeka. Widzę szczęśliwe zakończenie dobroczyńca. Ratuję swą księżniczkę, u nas tak nie będzie, wiem co o mnie myślisz, ale ja za tobą tęsknię cholernie. A miało być tak pięknie, my w białej sukni z weronem. Anioł bierze muzykę za żonę. Nie jestem kolejną Korakiem, mam dziś twoją kasę, nie chcę pieniędzy. Pragnę tylko twojej miłości, kochanie. Przyrzekam, że będę cię kochała i na skrzydłach nosiła, mocno tuliła. Skoro nie w rzeczywistości, to chociaż wizję. Nie wrócę do nieba, nie będę twoją żoną. Lepiej zapomnij o mnie, bo ja o tobie nie zapomnę.
Nie będę cię przytulać do piersi, nie posłuchasz, jak moje serce do ciebie bije złamane. Zasady zniszczyło wszystko na wieki już. Kochanie, nie wierz w ten cud. Miejsce stracone nie wróci znów przez wizję patrzę, jak wypłakuje małe wodospady łez, ponieważ nie mam cię, nie pocałuję twoich namiętnych ust jeszcze wiele razy się wypłaczę, tak mi cię brak. Kochanie, byłaś moim światem, nieważne, że więcej masz rad. Samotna serce me woła, kochana kobieto, do ciebie wrócić chcę. Ty byłaś obok mnie, mówiłaś szeptem. Boisz się głośnych dźwięków, to było uprzejme wrażenie. Ważna sprawa, raz do pracy. Rzucałaś piorunami, spoko, dźwięki młoda. Było mi przykro, rzadko ją widywałam ona. Przede mną, ja przed nią, nic nie ukrywałyśmy. Mówiłyśmy sobie o wszystkim. W każdym sekrecie wizji racz, więc na odległość to nie dla mnie. Skarbie, nie potrafię dłużej żyć bez ciebie, kiedy kładę się spać, dotykasz mnie w wizjach. Jesteśmy lesbijkami, po co to ukrywać? Oglądamy się za dziewczynami, taka natura, nie wnikaj w wszystko, co chcecie wiedzieć. Podobają nam się dziewczyny, wiadomo przecież. Dłużej tego ukryć się nie dało, bo jej to nie, moje to nic szybciej. Bije serce widać, takie jesteśmy, takich dziewczyn jest mało, ale są gdzieś na świecie. Należymy do tej grupy, wizja mówi prawdę. Ja wierzę, odnajdę cię w wizjach, spróbuję twych ust i wszystko gra. Stawię nad ranem piosenkę, w słowach napisane będzie. Wiem o twoim planie, kochanie, wstrzymam czas. Zastąpiłaś mi kobietę, przedmiot kochającą mamę. Kocham cię całym sercem, poskrajałaś mi serce, gdy było w szwach. Gdy było przez bliską osobę złamane, ty posrywałaś i obudziłam. Budziłam ją cichym szeptem, brakuje mi ciebie. Kiedy zrozumiała, ją zamurowało, nigdy nie spotkała takiej miłej panny, bo na basen wyjechała pływając łodzie słowa, bo przemyślała w końcu. Na końcu napisała: wybacz, ale nie wrócę przez złamane zasady. Nie wrócę do nieba, nie będę twoją żoną lepiej. Zapomnij o mnie, bo ja o tobie nie zapomnę. Nie będę cię przytulać do piersi, nie posłuchasz, jak moje serce do ciebie bije. Złamane zasady zniszczyło wszystko na wieki już. Kochanie, nie wierz w ten cud. Miejsce stracone nie wróci znów przez wizję patrzę, jak wypłakuje małe wodospady łez, ponieważ nie mam cię. Nie pocałuję twoich namiętnych ust jeszcze wiele razy. Się wypłaczę, tak mi cię brak. Kochanie, byłaś moim światem, nieważne, że więcej masz lat.
Serce woła me, kochana kobieto, do ciebie wrócić chcę.
Zamknięta w złotej kratce myśli z bólem w sercu o mnie. W naszych wspólnych planach zobaczymy się, gdy nadejdzie czas. Kochanie, będę się o twój powrót do nieba starała. Moja Mareńka Rawenderku, znów cię pocieszę, gdy zaśniesz. Brakuje mi ciebie, kochanie, czuję to pierwszy raz się zakochałam do szaleństwa w tobie, jestem cała twoja, nie błagaj. Tak wybaczę. Spędź ze mną jeszcze jedną noc, ponieważ nie wiem, co przydarzy się nam jutro. Połączyło nas jedno wspólne serce. Stworzone dla mnie jest dla ciebie, to przeznaczenie utonęło w twoich zakochanych oczach i grzecznie proszę usiądź koło mnie. Wiem, że jest ci trudno, choć widzimy się w wizjach. Codziennie wyrok wbił nóż w twoje serce, anioł teraz je podaje ci swoją dłoń. Pulsuje, że nożyce przed mną i mnie poryje się słuchnie krew. Gdy nie będzie cię, tylko wizję czuć, widać, słychać więcej nic. Kochana, do mnie wrócisz, choć teraz żyjesz myślą o mnie. Nie umiesz żyć. Beze mnie mija rok za rokiem kolejny rok. Czarne niebo pogrążone depresją. W tobie płonie życie ogień, nie będę zapalać, nie pozwolę bez sensu. Nie wyobrażam sobie stracić ciebie. Ten mały niebieski płomień w twoim sercu dowód dania, dowód miłości pełno nut. Moja muzyka tylko teraz wędrku, bo nie doceniał cię nikt, a ja uśmiechnę twarz pojawiałam ci.
Nie wrócę do nieba, nie będę twoją żoną. Lepiej zapomnij o mnie, bo ja o tobie nie zapomnę. Nie będę cię przytulać do piersi, nie posłuchasz jak moje serce do ciebie bije, złamana zasada zniszczyło wszystko na wieki już. Kochanie, nie wierz w ten cud. Miejsce stracone nie wróci znów przez wizję. Patrz, jak wypłakuję małe wodospady łez, ponieważ nie mam cię. Nie pocałuję twoich namiętnych ust jeszcze wiele razy się wypłaczę, tak mi cię brak, kochanie, byłeś moim światem, nieważne, że więcej masz lat. Samotne serce me woła, ukochana kobieto, do ciebie wrócić chcę.